Cześć, witam Cię w kolejnym filmie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się optymalizacją Counter Strike Global Offensive. Oglądajcie. Zanim przejdziemy do optymalizacji Counter Strike Global Offensive, chciałem zaprosić Was na stronę mojego sponsora, czyli na stronę Keydropu, gdzie tutaj już kończy się Xmas Event, więc zachęcam Was do odbierania wszystkich nagród za Wasze śnieżynki. Ja teraz też to zrobię, Snow Globe, i odbieramy to, co tutaj możemy odebrać za tyle śnieżynek, ile mamy, czyli 695. 695, dostaliśmy Digla, a ja sobie go na upgrader od razu wrzucę, bo nie jest on za dużo warty. I tego kałacha, którego widzicie po lewej stronie, będziecie mogli wygrać, tak więc zapraszam Was na mojego Twitcha, link oczywiście w opisie, tam taki kałach do zgarnięcia, a my szybko jakiś upgrade 10x, albo nawet więcej, na 1%, a może się uda. 3, 2, 1, go. No kurczę, nie doszło. Kto by się spodziewał, że na 1% nie wygramy? No cóż, zdarza się, no nie? I oczywiście, że chcecie mnie wspierać i chcecie wygrywać też takie skiny, to musicie tutaj wejść w kod promocyjny i wpisać po prostu SKULL, za co dostajecie 10% bonusu przy każdym doładowaniu i 2,50 zł na start. A teraz przejdźmy do optymalizacji Counter-Strike'a. Zanim przejdziemy do optymalizacji oczywiście samej gry, to żeby mieć jak najwięcej FPS-ów w Counter-Strike'u, to należy zoptymalizować system. Link do optymalizacji oczywiście znajdziecie w tym miejscu na karcie. Tam też jest optymalizacja systemu Windows 11 i Windows 10. Tak więc w zależności jaki macie system, to ten system możecie zoptymalizować. A teraz przejdźmy do optymalizacji samej gry. Na samym początku oczywiście możecie wejść na mojego Discorda, gdzie macie bezpośredni link do optymalizacji Counter Strike Global Offensive i wtedy wchodzicie bezpośrednio w link na pliki.skullmedia.pl do optymalizacji Counter Strike Global Offensive na 2023 rok. Jeżeli nie macie Discorda, wpiszcie w Google pliki Skullmedia, a na pewno wam ta strona wyskoczy. Po pobraniu będziecie mieli taki oto zip. Ten zip oczywiście należy wypakować. Robimy to za pomocą funkcji wyodrębnij wszystkie, bądź też przez 7zipa czy WinRara. I po wypakowaniu wchodzimy w folder, priorytet, klikamy dwa razy na wysoki, tak, tak, OK. Cofamy się do optymalizacji Counter Strike Global Offensive, wchodzimy w konfigurację i zacznijmy od opcji uruchamiania. Co do opcji uruchamiania, tutaj trzeba trochę się skupić, ponieważ jest tutaj kilka ważnych rzeczy. Te komendy, które widzimy u góry, są to bazowe komendy, których ja używałem i używam do dzisiaj. Niemniej jednak, jeżeli nie gracie MM-ów, to zamiast tickrate'u 128 wpiszcie sobie 64. Bo 128 to w sumie Faceit, SEA i jakieś takie inne stronki, na których nie każdy z Was musi grać. Niemniej jednak przejdźmy do reszty komend. Co do reszty komend, to tutaj mamy na przykład NOD, 3D i tak dalej. To są komendy do przetestowania. Ja osobiście miałem na nich wzrost mały, bo na 128 tick rate był to wzrost około 10 FPS-ów, a na 64 tick rate nie testowałem tego, więc teraz sobie taką listę, całą długą komend skopiujemy. No i jeżeli też streamujemy, to możemy dodać tę komendę na koniec, ale ja akurat streamuję drugim kompem, więc mi to nie przeszkadza. Wchodzimy sobie w bibliotekę na Steamie, klikając na dole prawym przyciskiem myszy i biblioteka. Teraz klikamy na CS-a prawym przyciskiem myszy, właściwości i teraz tutaj zaznaczamy wszystko, jeżeli mamy jakieś inne komendy, i wklejamy. Teraz to sobie zamykamy i cofamy się do pliku z konfiguracją.
Teraz wchodzimy w ustawienia wideo i mamy tutaj gdzie.txt. W to musimy oczywiście wejść i przerzućmy sobie teraz to na prawą stronę. Otwórzmy po raz kolejny eksplorator plików i musimy znaleźć teraz Steama. Ja Steama mam zainstalowane na dysku C, potem mamy pliki programów x86, tutaj znajduje się Steam. Teraz wchodzimy sobie w User Data i tu mamy dużo różnych cyferek, jeżeli logowaliśmy się na więcej niż jednym koncie. Jeżeli logowaliście się tylko na jednym koncie, powinniście mieć tylko jedne cyferki, niemniej jednak możecie je znaleźć bezpośrednio wchodząc sobie w Steama, klikając na profil, ekwipunek, oferty wymiany, kto może przesyłać mi oferty wymiany i tutaj mamy te cyferki w tokenie bezpośrednio tutaj o. U mnie to jest 228, więc ja teraz sobie wchodzę w folder 228 i jest to folder, w którym właśnie znajdują się kolejne cyferki. Teraz tutaj wchodzimy w 730, ponieważ 730 jest to folder od Counter-Strike'a. Wchodzimy sobie w local, CFG i to możemy sobie już z prawej strony zamknąć. Folder z optymalizacją przerzucamy sobie na prawą stronę i wchodzimy w plik to wrzuć. Tutaj mamy wideo.txt, kopiujemy sobie go i wklejamy. I teraz wchodząc w ten plik txt, który już mamy skopiowane, tutaj wpisujemy swoją własną rozdzielczość. Default res, default res high, wysokość, szerokość, czyli na przykład 1920 na 1080, jeżeli nie chcecie korzystać z 4x3. Ja korzystam z 4x3, więc używam tego w ten sposób. Kolejna sprawa jest tutaj matqueue mod 2. Nie, u niektórych działa lepiej minus 1, niemniej jednak dwójka jest to ogólnie na multicore, w sensie działa to ogólnie u mnie lepiej. Co do minus 1, możecie to przetestować w razie W, gdyby wam FPS spadły, to możecie to wpisać minus 1, ale ogólnie ja zalecam mieć tutaj ustawione dwójkę. Kolejna kwestia, jeżeli mikrofon ci się zgłaśnia, to już było wyjaśnione ostatnio. Kopiujemy sobie tą komendę Ctrl-C, wchodzimy w config.cfg, teraz tu klikamy Ctrl-F, wklejamy to, klikamy Enter i tu jest komenda odzgłaśniania bądź przyciszenia naszego mikrofonu. Na przykład, nie wiem, chcemy mieć głośność 0,69 w systemie, to taka głośność też w systemie będzie się ustawiała za każdym razem w momencie, kiedy odpalimy grę. No i teraz mam ustawione na przykład Roda, jest na 0,65, ja go chciałem mieć na 0,69, teraz trochę się zgłośniłem i jest na przykład 0,69. Jakbyśmy teraz ustawili to na przykład 100%, to tu będzie też wtedy musiało być 100%, bo inaczej w innym wypadku będzie nam się to zmieniało. Jest to ogólnie wkurzające. Ja pamiętam, że kiedyś tego szukałem, bo tu było tu domyślnie jest jedynka. I mój mikrofon na jedynce brzmi strasznie. Zresztą mogę wam pokazać. I tam tak się coś się po prostu zmieniało. Tak to niestety działało. Patrzcie. Halo? Głośno, nie? Tak strasznie przesterowane. Dlatego ja to zmniejszam na 69 i teraz brzmi dobrze. Tada! To jest takie jedna rzecz, która ludzi wkurzała. No i dobra, to możemy sobie zamknąć. Wchodzimy teraz sobie w nasz folder z optymalizacjami. Tu mamy teraz folder CFG i tam znajdują się wszystkie konfigi, które no, były częściowo w poprzednim filmie, są trochę zaktualizowane, trochę ulepszone, Plus autoexec przygotowany specjalnie dla Was, który no nie zmienia praktycznie nic, tylko robi niektóre rzeczy. Wszystko oczywiście tu sobie przejrzymy. Jeżeli macie swój autoexec, to absolutnie nie musicie kopiować tego. Wystarczy, że skopiujecie komendy, które są w tym miejscu. Możecie skopiować sobie mój config, możecie skopiować sobie rate'a, jeżeli gracie na 128 i to wszystko możecie sobie skopiować. Ja oczywiście wszystko sobie skopiuję Ctrl C. Teraz sobie wejdę w dysk, na którym mam oczywiście CS-a, czyli u mnie to w tym przypadku będzie dysk główny, Steam Apps, Common, Counter Strike. Teraz tutaj w Counter Strike'u wchodzimy w CSGO, CFG i tu wklejamy te pliki. Wklej. Zamień pliki w miejscu docelowym. I teraz ważna sprawa. Jeżeli macie swoje celowniki, swój view model i tak dalej, to w tym folderze usuńcie sobie view model, radar, HUDa, celownik, wszystko, bo tutaj wam wszystko się zmieni. Tutaj jest ogólnie kwestia, którą no, dużo osób się wkurzało po ostatnim, że tak powiem, ostatnim filmie. Tak więc no tutaj trzeba pozmieniać, jeżeli ktoś ma inne rozdzielczości, na przykład ja tam miałem ustawione 960 wysokości, to ustawiamy sobie na przykład 920 wysokość netgrafa, żeby ten netgraf był widoczny, bo wyście nie mogli go włączyć, wyście nie mogli go wyświetlić, wyście nie mogli mieć go góry, to w tym miejscu właśnie jest wysokość w pikselach. Ja dla przykładu ustawiam teraz 920, bo mam ustawioną rozdzielczość 960 wysokości i taka rozdzielczość też tutaj musi być, żebyśmy trafili bezpośrednio w punkt, no nie? No i tutaj mamy wszystko już ustawione, wszystkie komendy są już wklepane, nic robić z tym nie musimy. Oczywiście, że nie chcemy, żeby ten config się ładował, to możemy po prostu tutaj albo usunąć ten exec, albo dać go w cytat i wtedy tego execa już nie będziemy mieli. No dobra, teraz kwestia jest taka, że odpalamy sobie CS-a, sprawdzamy sobie FPS-y, bo powinno być ich sporo. Tak więc odpalamy CS-a i sprawdzamy. Ja oczywiście zrobię to na mapce FPS Benchmark, bo czemu nie? Żebyście widzieli, ile FPS-ów na benchmarku mam. Na 64 tick rate. Odpaliłem grę na 64 tick rate, czyli na takim tick rate będziemy też te FPS-y sprawdzali. Bo nie wiem, czy wiecie, ale FPS-ów na 64 ticku jest po prostu więcej niż na 128. Jeżeli tego nie wiedzieliście, a gracie w Faceit i macie problem z FPS-ami, to właśnie przez to. No i odpalamy. Na ten moment FPS-y prezentują się naprawdę ciekawie, bo powyżej 1000. Kurde, jak miał tyle FPS-ów na Faceicie, to byłoby coś. Nie żeby coś ogólnie, ale co do FPS Maxa, ja uważam, że lepsze jest na 0. I jedyna różnica, którą w FPS Maxie możecie odczuć, to jeżeli macie problem z temperaturami i FPS-y wam bardzo, ale to bardzo skaczą. To znaczy, że macie cały czas na przykład 500, 500 i skaczą wam na przykład do 20, to wtedy prawdopodobnie właśnie macie problem z temperaturami i warto te FPS-y ograniczyć. To samo FPS-y, jeżeli nie macie nieograniczone, to komputer potrafi zabierać naprawdę dużo prądu. Tym bardziej jak macie mocny procesor, macie mocny zasilacz, to wtedy prądu bierze bardzo dużo i no jest to trochę przerost formy nad treścią, nie? Bo tam jak widziałem testy w internecie, to potrafi być naprawdę ogromna różnica, co przekłada się na koszta.
koszta opłaty za prąd, więc jeżeli tych FPS-ów nie potrzebujecie, to ja na waszym miejscu bym ich nie generował. A dlaczego ja je generuję? Bo ja mam 390 Hz i fajnie jak byłoby powyżej, a nawet jak zablokuję sobie na 400 czy 500, to i tak wtedy jest większy input lag. Przynajmniej mam takie odczucie, więc nie wiem, no mi się przyjemnie gra na FPS Max 0. Wiem, że wy będziecie o tym dyskutowali, ja osobiście no tak zostawiam, ale jak chcecie oszczędzać prąd, chcecie, żeby rodzice mi płacili, czy też wy, żebyście mi płacili, no to właśnie FPS Max na jakieś 300-400 myślę, że w zupełności wystarczy. No i dobra, mamy teraz wynik FPS benchmarka. Trochę się zagadałem, ale specjalnie, żebyście całego benchmarka mogli sobie obejrzeć. 736 FPS-ów. Nie najgorzej, chociaż nie wiem, jak to będzie wyglądało w przypadku Faceitów, bo niektóre rzeczy po prostu robiłem i testowałem właśnie na tej mapce. Ogólnie gra chodzi naprawdę mega płynnie i szczerze mówiąc, no jestem zadowolony z jej działania. Tutaj klikam disconnect, dlatego że wtedy wszystkie komendy znikają i wszystko się cofa, co tam się ustawiało. W każdym razie w tej optymalizacji to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że optymalizacja Wam pomogła. Jeżeli tak, zostaw łapkę w górę, komentarz pod spodem oraz subskrypcję z dzwonkiem, aby nie pominąć kolejnych materiałów. No i oczywiście zajrzyj na mojego Twitcha, jeżeli chcesz wygrać kosę, ponieważ tam do wygrania jest właśnie co miesiąc kosa, w tym miesiącu kałach Sport Blood, Blood Sport, bo taki kałach zagłosowaliście na niego w sumie na społeczności. W lutym mam nadzieję, że dowalę jakiegoś Ursusa, Dopplera albo coś w ten deseń, żeby było coś jeszcze większego. Z mojej strony to tyle, trzymajcie się i do kolejnych odcinków. Cześć, cześć!